Proszę Państwa, znajdujemy się na plantacji Elliotta. Odmiana Elliott w tej chwili jest w takiej fazie, która jeszcze do czasu dojrzałości zbiorczej jeszcze zostanie tutaj kilkanaście dni, powiedziałbym, albo kilka tygodni nawet. To tak będzie chyba bardziej precyzyjne określenie. Rozmawiamy o charakterystyce odmian i odmiana Elliott spośród tych odmian, które omawialiśmy, jak Blue Gold, Spartan, zupełnie inaczej zachowuje się na plantacji i prosiłbym o scharakteryzowanie, ażeby przybliżyć Państwu, jak ta odmiana odnajduje się w naszych plantacjach, czy to amatorskich, czy na plantacjach profesjonalnych, bo i tu, i tu ma swoje jak najbardziej pewne miejsce i pewne zastosowanie według mnie.
Tak jak powiedziałeś, no my mówimy o odmianach, które są niededykowane do amatorów, no bo takich tutaj, że powiem, na plantacjach towarowych nie ma, aczkolwiek nie oznacza to, że odmian, które są uprawiane towarowo, nie mogą uprawiać amatorzy. Zdecydowanie tak, szczególnie dlatego, że odmiany, które są uprawiane towarowo, charakteryzują się dużymi owocami, a uprawiamy krzewy nasze po to, żeby zbierać owoce, a nie żeby zbierać liście czy pędy. Chociaż powiem Ci jako taką ciekawostkę, że jak będąc w Chinach, to bardzo dużo herbat właśnie z liśćmi borówki jako dodatkiem uzupełniającym takim prozdrowotnym piliśmy.
Czyli możemy to jako dodatkowo Państwo mogą, że tak powiem, praktykować nie tylko owoce, ale i liście.
Tak, dodatkowo właśnie zaleta kora właśnie i liście borówki, nie tylko owoce są właśnie bardzo powszechnie wykorzystywane w takich krajach.
Ale my nic nie mówimy, no ale nie rozwijamy tego tematu, ale prozdrowotne walory borówek wszystkich odmian są bardzo wysokie, ale jakby dzisiaj nie charakteryzujemy ich.
Wracamy do Elliotta. <laughs> Tak. Tak jak mówię właśnie, wracamy do Elliotta.
Wracamy do Elliotta, tak jest.
Jesteśmy pomiędzy dwoma rzędami właśnie Elliotta. Tak jak Państwo widzą, od razu rzuca się w oczy całkowicie inny pokrój, inny kształt krzewu. Krzewy Elliotta są silnie rosnące i wyciągnięte, bardzo wysoko pionowo wyrastające. Jeśli będzie pokazany dół, spód, to widać, że od dołu wyrastają silne, pojedyncze pędy. Tu jest wszystko czysto, tu nie ma właśnie takiego jak przy Spartanie czy Blue Goldzie zagęszczenia dużej ilości pędów. Krzew jest wyciągnięty, wyprowadzony do góry. Owocowanie w tej części właśnie powiedzmy w zasięgu rąk, czyli ta, która jest najbardziej efektywna, gdzie osoby zbierające zbierają, czyli od wyciągnięcia ręki do tego dolnej części, gdzieś tam mniej więcej powiedzmy trochę poniżej na wysokości łódka. Zdarza się oczywiście, że pojedyncze pędy bardziej słabsze, czyli jakby wyrastające w poprzednim roku, w drugiej połowie lata, Nie są tak silnie uzdrewniałe i wtedy one potrafią się wykładać, natomiast no 90% pędów albo więcej ma ten silny, wzniesiony, pionowy po prostu wygląd i roślina ewidentnie rośnie w takim kształcie V, można by było powiedzieć. Tak to piśmy. Nie tworzy kul, nie tworzy rozłożystych pędów, jest to bardzo silna.
Przeciwieństwo Blue Golda, którego już omawialiśmy.
Przeciwieństwo Blue Golda, Blue Cropa właśnie, który bardzo charakterystycznie się rozkłada. Tutaj ten. Mamy bardzo ten. Plonowanie. Bardzo odmiana o wysokiej plenności. Porównując, znaczy ogólnie możemy powiedzieć, że im odmiany będą gdzieś w późniejszym okresie dojrzewania, tym też ta plenność będzie wzrastać. Duke ma tą plenność trochę niższą, podobnie Spartan i Bluecrop bardzo wysokie plonowanie, no i Elliott równie wysokie, dochodzące nawet do 20 i więcej ton z hektara, przy oczywiście odpowiednim prowadzeniu krzewów na odpowiednim stanowisku. Tak jak Państwo widzą, te baldachogrona są obłożone tutaj wyrównanymi dość owocami. Tutaj nie zdarzają się owoce takie bardzo drobne i wyrośnięte. Wielkość owoców jest dość wyrównana i Elliott produkuje owoce właśnie duże, bardzo duże, no ewentualnie o średniej wielkości, jeśli jest ich zawsze już trochę więcej na krzewie i roślina nie jest w stanie wykarmić, no to wtedy oczywiście mogą zdrobnieć. Natomiast generalnie mówiąc, możemy powiedzieć, że są to bardzo duże i duże owoce. Twarde, same zalety właściwie, może jest jednak trochę jednak wada, powiem.
No ale jeśli twarde, to znaczy, że odmiana nadaje się do dalekiego, do dłuższej i tak, i przechowywanie, i transport.
Tak, na dłuższego przechowywania, do transportu, oczywiście w tą stronę. Już jakby nie kontynuuję tego, bo wiadomo.
Aczkolwiek Elliott jest w tym okresie, kiedy już jesteśmy za dołkiem bluecropowym, ale gdyby była taka potrzeba przetrzymania, to jest bardzo łatwa odmiana.
Tak. Trzeba pamiętać o tym, że jeśli jednak myślimy o założeniu czy o nowych nasadzeniach na naszych plantacji, to te nasadzenia są na dzisiaj i warunki ekonomiczne dzisiaj w Polsce mogą się drastycznie zmienić za te kilka lat. Więc jeśli teraz mamy dołek bluecropowy i obniżenie cen, za kilka lat może on się pogłębiać, a też siła nabywcza, zobaczmy jaką mamy inflację, za parę lat może też nam trochę spaść, więc jakby będzie konieczność eksportowania owoców nawet tych późniejszych odmian, takich właśnie jak Elliott Nelson czy Aurora, na rynki zachodnie, żeby uzyskać ekonomiczną opłacalność. Stąd też ta odmiana bardzo dobrze też się wpisuje właśnie w takie plany, że tak powiem, eksportowe, czyli handlu na dalszych rynkach. Może mieć jeden mankament, który będzie związany właśnie z klimatem, ale to dotyczy chyba większości takich późno dojrzewających odmian, bo ona zaczyna dojrzewać w okresie, no tu pojawiają się już pierwsze owoce, mamy w tym momencie, tak jak wspomniałem wcześniej, środek owocowania Bluecropa. Pierwsze owoce, one są nawet troszeczkę za szybko względem właśnie innych odmian owocujących, ale to jest kwestia właśnie dzisiejszej pogody, jak już wcześniej wspomniałem, czyli tych takich skoków temperaturowych, spadków, opadów deszczu, to co się dzieje w tym roku. Natomiast normalnie ona powinna gdzieś dopiero w drugiej połowie, w połowie sierpnia zacząć owocowanie i to owocowanie trwa do mniej więcej połowy września i niekiedy w chłodniejszych stanowiskach nawet do października. No i tu jest ten mankament, że jeśli stanowisko dla odmian późnych nie jest odpowiednie, jest zimne, nie jest w takiej otulinie lasu jak tutaj właśnie ciepłe, takim specyficznym mikroklimacie może się zdarzyć, że niestety nie będziemy w stanie zebrać tych najpóźniejszych owoców. I to jest taki mankament nie tylko Elliotta, ale większości odmian tych właśnie późno dojrzewających. Spadek temperatury w nocy, już we wrześniu, w drugiej połowie września, spadek temperatury w dzień, opady mogą uniemożliwić zbiór owoców, więc z tym też trzeba się niestety liczyć przy uprawie późno dojrzewających odmian.
A przynajmniej nie w każdym roku tutaj, bo te wrześnie mamy bardzo różne.
Tak, no oczywiście.
Ostatnio mieliśmy bardzo ładne wrześnie, więc te odmiany wpisywały się i nawet odmiany, które z nowych odmian, które ostatnio są jakby wprowadzane, nawet późniejsze od Elliotta, ale i więc Elliott nie, jakby on z tych odmian starych, takich polecanych i te, które omawiamy, jest jakby tą jedną z najpóźniejszych odmian
Tak. Wciąż polecany, gdzie nie tego właśnie, tak.
i nadal aktualnych, bo to odmiana też nie nowa, to odmiana, która ma swoje 50 lat albo jak wyhodowana to nawet więcej,
No, w 50. latach uzyskana, w 74, jak dobrze pamiętam, to produkcji, więc zobaczmy, już od 50 lat jest uprawiana.
wprowadzona do produkcji, tak, nawet czy nawet nie, tak, ponad 50 lat jakby od wyhodowania. I cały czas o niej mówimy i mówimy pozytywnie, więc szukamy gdzieś tam jakiś czegoś, ale tak, mrozoodporność, podkreślasz.
Dobra, aczkolwiek zdarza się, no bo tak średnio źródła amerykańskie, ale tak, podają o minus 20 stopniach, ale w warunkach polskich ona jednak się bardzo dobrze sprawdza. Więc nawet takie zimy przy minus 25 stopniach mrozu, spadkach temperatury, no potrafi trochę przemrozić pąki kwiatowe, wiadomo, ale ogólnie jest to odmiana, która do polskiego klimatu się nadaje. Nie mówimy tutaj, że jest to odmiana taka jak Chandler, czy starsza odmiana Brigitta Blue, która już przy minus 15, minus 20 stopniach potrafi mieć uszkodzenia właśnie mrozowe. W przypadku tej odmiany ma wyższą zdecydowanie mrozoodporność.
Charakter wzrostu tej odmiany też jakby sugeruje, że możemy plantację zagęszczać, bo jest wyniosły, wąski pokrój w tej literki V, nie rozchodzi się na boki, więc spokojnie i między rzędzia, i w rzędach.
Tak, zgadza się.
Tutaj jak najbardziej możemy
Zintensyfikacja produkcji, łatwiejsza forma cięcia, no bo jednak te sztywne pędy, nie musimy się bawić taką galanteryjnym wycinaniem drobnych pędów u podstawy, tylko właśnie ta forma wzrostu powoduje, że to cięcie jest też prostsze, nawet dla takich początkujących, powiedzmy, plantatorów.
tylko albo usuwamy cały, albo...
Nie ma tu specyficznych, tak jak przy trochę Blue Goldzie, czy przy Chandlerze właśnie zasad cięcia, wycinania w środkowej części. Tu to, co powiedziałeś, wycinamy cały pęd u podstawy na jego miejsce, odtwarzany jest nowy, bardzo silny. To zresztą będzie, myślę, widać, będzie pokazane też na filmiku.
No tak, bo przy Blue Goldzie mówiliśmy o tym, że musimy ten środek doświetlić, bo on się zagęszcza, zagęszcza i tam, a potrzeba, żeby owocowanie było, doświetlenie pąków, więc musimy Dokładnie go w okresie tym wiosennym, wczesnowiosennym czy późnozimowym, kiedy to cięcie przeprowadzamy, ładnie go rozświetlić.
Tak. Nie. Tak. Świetlić.
Tutaj mamy o wiele prostszą sytuację.
Prostszą.
No i mamy odmianę, która w naturalnych warunkach, bez chłodni, bez niczego wychodzi nam w okresie, kiedy już omijamy na dzisiaj.
Ceny
Wspomina, że to się może zmienić, ale mówimy, co jest tu i teraz, więc na dziś mamy odmianę, która wychodzi nam w bardzo dobrej porze, kiedy jeszcze zapotrzebowanie na borówkę jest, jeszcze ona się nie skończyła, a Elliott w tym momencie nam dochodzi w dojrzałość zbiorczą.
teraz. Wśród tych odmian takich późnych, starszych, czyli Darrow, czy Lateblue, czy tych nowszych, no, powiedzmy Aurora, zdecydowanie Elliott jest odmianą topową. Jeśli mielibyśmy w planach uprawianie właśnie rozłożenie zbioru na okres też ten późniejszy, właśnie wrześniowy, zdecydowanie ta odmiana jest odmianą, którą mi polecam.
Będę się powtarzał, bo mówiłem przy każdej odmianie o zapylaczach. Tutaj też dobieramy, ta odmiana też, żeby nie była pozostawiona, że przy niej nie mówimy. To jest bardzo istotne, jeżeli mówimy o tej jakości i chcemy tą jakość uzyskiwać, to zapylacz, który kwitnie w porze Elliotta, ma znaleźć się na plantacji obok.
Tak, ale zdecydowanie tu już odmiany nawet o tak zwanym tym średnim porze owocowania, czyli takie jak właśnie Blue Gold, jak Blue Crop i tak dalej, są bardzo odpowiednim zapylaczem, ponieważ Elliott potrafi już rozpocząć kwitnienie właśnie na samym początku maja.
Blue Crop.
Na chłodniejszych, bardziej zacienionych stanowiskach pewnie ten okres będzie troszeczkę późniejszy, ale to też i te odmiany o średniej porze dojrzewania będą też wtedy później kwitły. Więc tu nie poszukujemy odmian oczywiście o wcześniej kwitnących, czyli też wcześniej owocujących, tak jak wcześniej mówiliśmy o Spartanie. Raczej właśnie średnia i późna pora dojrzewania, czyli ten okres w podobnym okresie kwitnienia i podobnym okresie owocowania.
Czyli zawsze pamiętamy o tych parach, czy tam powiedzmy to będzie jedna odmiana obok, czy będą to dwie jako te zapylacze dla danej odmiany, czy tam nawzajem przepylające się. Zwracajmy uwagę na okresy kwitnienia, porę kwitnienia, ażeby tutaj się one razem dobrze czuły i mogło te, żeby nie brakło tego pyłku do przepylenia.
Tak. Zgadza się. Nelson Elliott będzie też dobrym sam zapylaczem dla drugiej, bo przy tej obłożeniu właśnie owocami, czyli kwiatami zarazem, ta ilość pyłku, którą on będzie produkował, będzie bardzo dobrym w tą stronę, tak jak podobnie przy Blue Goldzie. Przy czym pamiętajmy jednak, że no jest to troszeczkę ten tydzień późniejsza, więc do odmian wczesnych na pewno nie będzie to dobry zapylacz, ale też już do odmian tych właśnie średnich, czy tych nawzajemne przepylanie będzie tutaj przy tej odmianie bardzo efektywne.
Zgadza się. Ja miałbym jeszcze takie pytanie, jeżeli chodzi o Elliotta, czy tą odmianę, ona ma rozciągnięty tą fazę dojrzałości zbiorczej. Jak długo, powiedzmy, albo jak często Trzeba zbierać tą odmianę, ażeby uzyskiwać jak najlepszą jakość. Bo to już mamy wtedy dzień krótki, bo to już jest wrzesień bardzo często, no nie bardzo często, to już jest wrzesień, kiedy ona jest w pełni swojego owocowania. I jak wtedy postępować? Jakie Twoje zalecenia?
No tak, jesteśmy na początku sierpnia, a już dzień nam się skrócił do najdłuższego 70 kilka minut. To już mamy ponad godzinę straty jakby.
Tak. Będzie kolejna.
Tak, będzie kolejna albo nawet i dwie. Oczywiście dzień się skraca, rosa dłużej występuje na krzewach, a mokrych owoców nie wolno zbierać i też szybciej wstępuje. Więc w tym wypadku to, co jest ważne, to odpowiednia liczba rąk do pracy. No i to przy późnych odmianach ogólnie zaleca się częstsze zbiory, z tego względu właśnie, co wcześniej powiedziałem, że ten okres rozłożenia, chłodne noce powodują, że to tempo dojrzewania nie jest takie jak w sierpniu, w okresie właśnie września, a częstsze zbieranie, zdejmowanie owoców powoduje, że te kolejne, które pozostały, szybciej dojrzewają. Związane oczywiście jest to z produkcją etylenu i innymi aspektami fizjologicznymi, natomiast daje to taką pewność wtedy, że jeśli nawet warunki pogodowe czy klimatyczne nie są odpowiednie i będą nam rozciągały zbiór, to jesteśmy w stanie zebrać prawie że wszystkie owoce. I tak najczęściej postępują doświadczeni plantatorzy właśnie uprawiający te późniejsze odmiany. Czyli zbiór co 3-4 dni, a nie co 7 czy więcej, jak no niekiedy niestety zdarza się, no jak bo nie mamy siły roboczej, więc wracamy na ten sam krzew po jakimś już dłuższym okresie czasu, co oczywiście z punktów transportowych czy z jakości owoców no nie jest niestety korzystne.
No tak, ale wielkość plantacji, jeżeli mamy dużą plantację, to automatycznie mamy tych ludzi więcej, więc jeśli ta odmiana nam w tym momencie dojrzewa, możemy sobie na, no nie powiem luksus, ale na takie komfortowe, czy na tą wysoką jakość, żeby ją zdejmować systematycznie i ciągle.
Tak. Tak, pamiętajmy, że w dołku bluekropowym bluecropa możemy trochę przeciągnąć, tu się owoce nie sypią, natomiast tu też nie będą się osypywać, ale częstsze zbieranie niż ten standard, który stosujemy w okresie właśnie sierpniowym czy lipcowym, w tych późnych odmianach właśnie w Elliocie będzie się sprawdzał.